To nagram panu szanownemu temat z dwudziestego roku w R-Designie, bo pan mnie już męczy troszkę, żebym jechał oglądać jej z linków te auta, a ja zwyczajnie nie dysponuję aż tak wielkim czasem, żeby jechać tysiąc dwieście w jedną i wrócić jak z polskiego Otomoto. Tu pan masz w R C rok dziewiętnastka na szybie. dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset euro, sto trzydzieści sześć przebiegu, sto dziewięćdziesiąt. Pierwsza rejestracja, styczeń dwudziesty rok. No i to mi pasuje. Niecałe trzy dyszki. Przyjemna rzecz, sto trzydzieści sześć przebiegu. Jeszcze raz przeczytam. sto trzydzieści sześć przebiegu, sto dziewięćdziesiąt, dwa litry diesel, no. Pięć placów do siedzenia. G L B Dalik do roboty przyjechał. Opelek bez lampy, tu jest z radarem, ale... A to jest kombi, ja szukam komuś sedana. Co wy z tymi sedanami tacy jacyś? Druga młodość czy co? Jest grillek. Wszystko się zgadza. Tu grubsze sprawy. Może będzie manualna przecierka. Automat. Tamten był fajny, tylko miał przebieg stówę ten manual. A trochę był drogi, kurde. No jak to jest? Jak to w Polsce, kurde. Lepiej kupić tanio, a pod dwieście na kulane. A co ja poradzę? Wtedy jest tanio. Wyślę pani dla porównania. Diese Verkauft, ja? B M W, okej. Dla porównania tą dwójkę, jak ona wygląda na żywo. Ale i tak jest sprzedana. Ja wiem, czy dwójka jest jakaś fajna
Wszystko sprzedane. Nie szczególnie.
dla młodych ludzi
Jedynka, trójka, taka, dwójka jest taka, kurde.
mających trójkę dzieci, taka dwójka Arteon do sprzedania, czy sprzedania, jak to było? Do sprzedania.
Chyba sprzedany.
Idę się machnę, bo co z tym już wódki to wypiłem i bułek na grillu zjadłem z mięsem. <laughs> Warto się przywitać.
Tiguanik nowy w ręcznej. W skrzynce tu pięknie jest S C, zaraz zobaczymy. Automat. B M W X jeden odpada dla pani. Tam przejdziemy później przodem, to tyłem trzy, trzy, dwa, zero. Ta S K ładna na radarach. Kółko ładne, co w środku? No wytwornie można powiedzieć. Sugerowałem widzu, żeby brał zamiast... Ach, to Franca jeszcze. Niestety szukamy diesla, to jest benzyna. To jest benzyna. Nowa Kuga. Myślałem, że to światła z tych z takich jeepów byle jakich u Fiata robionych. Ale to jest Kuga. W napędach. No. Można by się odnaleźć. Dwie sztuki, może któraś w manualu. Może któraś tanio, bo krótkie. O, tu, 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 tu. Osiemnasty rok, czekaj, czekaj. Krótka czy długa? Kuźwa długa. No nie wejdzie do, do garażu ludziom. Co za historia. Siedemnasty. Ale już nowy zegar. Czy jest to jakiś naczelnik od tych aut? Czy raczej nikogo?
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia.